Zaczął usilnie błagać. Nauczanie domowe, dwudziestego trzeciego marca, Księga Wyjścia, rozdział trzydziesty drugi, wersety od siódmego do czternastego. Pan rzekł do Mojżesza: zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko odwrócił się od drogi, którą im nakazałem, i utworzyli sobie posąg cielca ulanego z metalu i oddali mu pokłon i złożyli mu ofiary, mówiąc: Izraelu, oto twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. I jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Zostaw mnie przeto w spokoju, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem. Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Pana, Boga swego, i mówić: dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Czemu to mają mówić Egipcjanie, w złym zamiarze wyprowadził ich, chcąc ich wygubić w górach i wygładzić z powierzchni ziemi? Odwróć zapalczywość Twego gniewu i zaniechaj zła, jakie chcesz zesłać na Twój lud. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, Twoje sługi, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc do nich: uczynię potomstwo wasze tak liczne jak gwiazdy niebieskie i całą ziemię, o której mówiłem, dam waszym potomkom i posiądą ją na wieki. Wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Chciałem dzisiaj zwrócić uwagę na tę część tej historii, w której widzimy modlitwę Mojżesza. Nie ma wątpliwości, że jest to rodzaj modlitwy wstawienniczej. Czytamy, że Mojżesz usilnie błaga i wiemy, o co prosi. O to, aby Bóg zaniechał tego zamiaru, który powziął względem niewiernego Izraela. Gdybyśmy zatem zwrócili uwagę na treść tej modlitwy, to widzimy, że składa się ona z trzech części. Zaczyna się od pytań, potem następuje zasadnicza, główna prośba i kończy się ta modlitwa przywołaniem historii zbawienia. Trzy części. W pierwszej Mojżesz niejako zagaduje Boga, pyta Boga o zamiary, o plany, o stan serca Boga, czemu Bóg się gniewa. Widzimy to bardzo ludzkie takie podejście, to bardzo relacyjne przeżywanie modlitwy. Traktowanie Boga rzeczywiście jako osoby, z którym, z którą można normalnie porozmawiać, do której można się zwrócić, którą można zapytać. Druga część, ta prośba jest wołaniem, aby zatrzymane zostało zło, aby nie spotkało nic złego tych, którzy zawinili, którzy popełnili grzech, ale żeby zostali osłonięci specjalną ingerencją Boga. Należy się kara, należy się konsekwencja, należy się działanie, które jest skutkiem tego upadku i tego odejścia. Ale Mojżesz chce, żeby zostało to jak najbardziej złagodzone, jak najbardziej zminimalizowane. Ostatni element to odwołanie się do całej historii, do tego, co Bóg zrobił już względem Abrahama, Izaaka, Jakuba, do tego, co stało się Bożą obietnicą, co jest realizowane przez wieki. I do tego odwołuje się w tej modlitwie, w tej prośbie, w tym spotkaniu z Bogiem Mojżesz. Widzimy zatem, że wstawiennik to ktoś, kto ma bliską relację z Bogiem. Po drugie, to ktoś, kto rozumie historię zbawienia. Ktoś, kto odwołuje się do tej historii, do Bożych obietnic, do etapów, które już zostały zrealizowane, do tego, co Bóg zamierza. I w końcu, myślę, że to bardzo istotna sprawa, prośba dotyczy wprawdzie tej szczegółowej sytuacji, upadku ludu i konsekwencji tego grzechu, ale w istocie jest prośbą o realizację woli Boga. To nie jest prośba, żeby się stało tak, jak Mojżesz chce. To nie jest wołanie, żeby lud mógł coś po swojemu sobie jeszcze tam wykombinować. To jest prośba, żeby zostało zrealizowane to, co jest odwiecznym zamiarem Boga, pomimo grzechu ludu. Zatem modlitwa wstawiennicza to spojrzenie na Boga i połączenie tego niedoskonałego ludzkiego elementu z tym właśnie, aby mógł zostać zrealizowany plan, mógł zostać zrealizowany zamiar, żeby tu się nic nie zmieniło.
Mojżesz nie chce, żeby Bóg zmieniał zamiary. Mojżesz chce, żeby ten jeden moment, ten upadek nie spowodował cofnięcia Bożych obietnic i realizacji Bożego planu. Zadanie dla ciebie na dziś. Pomódl się za kogoś z rodziny, przywołując błogosławieństwo, które już ta osoba otrzymała i prosząc o to, co jest potrzebne, aby ona zrealizowała Bożą wolę. Niech Ci w tej modlitwie błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.